Szybko, sprawnie, komfortowo. Elfy warszawskiej szybkiej kolei miejskiej. Droga S8 w Warszawie przez stolicę bez korków. Inwestycje w porcie Gdynia, czyli czym różni się Roro od Lolo. Legionowo. Pociąg szybkiej kolei miejskiej dojeżdża stąd na dworzec centralny w 40 minut. Samochodem w godzinach szczytu tak szybko do centrum Warszawy się nie dojedzie. Podobnie jak na lotnisko. Tam SKM-ka dociera w godzinę. A podróż takim pociągiem to czysta przyjemność.
No, it's pretty good.
Very nice, yeah.
Yeah, we like it.
What do you like, especially?
Well, it's really clean. You can buy tickets here. That's good.
Yes, modern, clean, yeah. Comfortable.
Taki transport spotykamy w innych miastach europejskich, a Warszawa w tej chwili jest jedną z ważniejszych stolic w Unii Europejskiej.
Nowe pociągi o wdzięcznej nazwie ELF wyprodukowano w Polsce w bydgoskich zakładach PESA. Szybka kolej miejska kupiła 13 takich składów. Spółka zapłaciła za nie około 370 milionów złotych, uzyskując na ten cel 177 milionów unijnego dofinansowania.
Te 13 jednostek obsługują dwie trasy. S2, czyli z lotniska Chopina do Sulejówka Miłosnej i S3 z lotniska Chopina do Legionowa.
To, że elfy spodobały się podróżnym, już wiemy. Dobrą opinię o nich mają także maszyniści.
Maszynista z kabiny ma bardzo dobre spojrzenie na szlak, który jest przed pojazdem, oraz ma ergonomiczny pulpit, fotel maszynisty i pomocnika maszynisty oraz jeżeli chodzi o ergonomię obsługi pojazdu, jest bardzo dogodna.
Nowe pociągi dojeżdżają, o czym mówiliśmy już w Transport TV, na nową stację Warszawa Okęcie. Dla pasażerów korzystających z Międzynarodowego Portu Lotniczego imienia Chopina ma to ogromne znaczenie.
Autobusy miejskie jeżdżą tylko po mieście, a my mamy pasażerów zarówno z całego Mazowsza, jak i z całej Polski, więc pasażerowie przyjeżdżają do Warszawy pociągiem, na dworcu centralnym przesiadają się w pociąg lotniskowy i w 20 minut są u nas na lotnisku. To samo w drugą stronę. Im więcej środków transportu na lotnisku, tym wygodniej dla pasażerów, a o to nam wszystkim chodzi.
Jednorazowo każdy elf na miejscach siedzących i stojących może przewieźć nawet 1000 pasażerów.
Pociąg skończył bieg.
Dziękujemy za wspólną podróż.
10,5 km długości, 3 pasy ruchu w każdą stronę i 3 bezkolizyjne węzły. Tak w liczbach przedstawia się wybudowany w 2011 roku odcinek drogi S8 na terenie lewobrzeżnej Warszawy.
Jest to pierwszy fragment tak zwanej obwodnicy okołowarszawskiej. Droga ma przede wszystkim za zadanie połączyć wyloty dróg krajowych z Warszawy oraz rozprowadzić ruch napływający do Warszawy, także z autostrady A2. I dzięki tej drodze także komunikacja pomiędzy poszczególnymi dzielnicami Warszawy jest bezpieczna i dużo bardziej komfortowa.
Trasę wytyczono w terenie mocno zurbanizowanym. Wzdłuż S8 stoją osiedla. Poza miastami drogi buduje się o wiele łatwiej i sporo taniej.
Była konieczność budowy oprócz węzłów także choćby kładek pieszo-rowerowych, przebudowy czy rozbudowy istniejących ulic. W związku z tym ten projekt był zdecydowanie droższy niż inne tego typu projekty. Tutaj były też pewne rozwiązania projektowe służące między innymi podniesieniu estetyki, no bo mamy do czynienia z drogą w mieście.
By chronić mieszkańców od hałasu, zastosowano ekrany dźwiękochłonne, a część drogi prowadzi w głębokich wykopach. Inwestycja kosztowała 2 miliardy 800 milionów złotych. Ponad połowa to pieniądze z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. 755 hektarów powierzchni, 18 kilometrów nabrzeży, 14 metrów głębokości i idealne wprost warunki nawigacyjne. Port w Gdyni jest bardzo ważnym ogniwem szóstego korytarza transeuropejskiej sieci transportowej. W 2012 roku przeładowano tu prawie 16 milionów ton ładunków. By skutecznie konkurować z innymi bałtyckimi portami, zarząd portu Gdynia musi inwestować w infrastrukturę. Szczególnie ważny jest rozwój przeładunku w technologii RORO.
Jest to skrót od słów roll on, roll off, czyli wtoczyć, wytoczyć. Czyli jak widać, wszystkie ładunki są wtaczane, wytaczane, w przeciwieństwie do tradycyjnej technologii przeładunku żurawiami, gdzie to jest nazywane zresztą LOLO w skrócie, czyli lift on, lift off.
Na niewielkich akwenach, takich jak Bałtyk, technologia RORO ma bardzo duże znaczenie. Dlatego w strategii rozwoju gdyńskiego portu obok transportu kontenerowego odgrywa wielką rolę.
I ta technologia jest najszybsza w praktyce przewozów morskich, ponieważ statek praktycznie w godzinę, półtorej ładuje się takimi tutaj naczepami, zjednostkowanymi trailerami i statek może bardzo szybko wypłynąć z portu. Przypływa do następnego portu, również szybko jest obsługiwany.
Trwająca właśnie rozbudowa infrastruktury do obsługi statków RORO to inwestycja warta 119 milionów złotych przy unijnym dofinansowaniu w wysokości 45 milionów. Wiele jej elementów zostało już ukończonych. Są już nowe drogi ułatwiające dojazd do nabrzeży. Zbudowano i przebudowano także tory kolejowe, bez których trudno sobie wyobrazić załadunek i rozładunek towarów. Powstają place manewrowo-składowe. Największe wrażenie robi jednak nowa rampa załadunkowa, kluczowy element inwestycji.
Bez tej rampy statki nie mogły zapełniać górnych pokładów.
W chwili, kiedy ta rampa już zaczęła być użytkowana, takie promy mogą być w 100% wykorzystywać swoją przestrzeń ładunkową.
Termin zakończenia wszystkich prac zaplanowano w 2015 roku.